Cześć. Pokażemy Wam teraz, jak szybko można zmontować zestaw do metody. Następnie Marcin pokaże, jak przygotować szybko pelet do metody i będzie można rozpocząć wędkowanie. Zestaw do metody zrobimy na dwa sposoby. Jeden na stałe, drugi w przelocie. Jest to naprawdę niezmiernie proste. Żeby zmontować zestaw, najpierw pokażemy może na stałe. To należy ściągnąć gumkę, wyjąć krętlik. Na żyłkę przeciągamy naszą gumkę najpierw. O Jezus. Następnie przez rurkę przeciągamy tak samo żyłkę. Przywiązujemy krętlik dowolnym węzłem, każdy ma tam swoje ulubione. Niestety muszę użyć zębów. Obcinamy nadmiar żyłki. Krętlik montujemy z powrotem do koszyczka, który go zabezpieczy. Zakładamy gumkę i tak naprawdę teraz jest tylko montaż przyponu, który nie będziemy go jeszcze w tej chwili zakładać, bo zaraz będziemy robić drugi zestaw. Także założenie przyponu i zestaw jest gotowy, także zajmuje to naprawdę bardzo krótką chwilę. Drugi zestaw przelotowy to tak samo wyciągamy krętlik, ściągamy gumkę. Do tego posłużą nam konektory, które są większe niż średnica krętlika i pozwoli to na łowienie przelotowe. Proces jest, początek jest dokładnie ten sam.
Przeciągamy żyłkę przez gumkę, następnie koszyczek. Teraz w, w odróżnieniu od poprzedniej metody nie dajemy już krętlika, tylko nasz konektor. To już założymy przypon, bo później Marcin będzie już tym łowił. Pętelkę z przyponu wsadzamy, zabezpieczamy.
I kolejny zestaw gotowy.
Kolejny zestaw gotowy. Tu jest system przelotowy, a gumka jeszcze zabezpieczająca przed przetarciami.
Gumkę zaciągnij.
Także jest to naprawdę bardzo proste, bardzo szybkie, na szybkie wypady, a przede wszystkim niesamowite skuteczna w tej chwili stała się metoda. Oczywiście, żeby zacząć łowienie, to potrzebujemy jeszcze także mieć przygotowany pelet, bądź też zanętę do metody. Jest tego w tej chwili tyle na rynku, że od wyboru do koloru każdy coś pod siebie znajdzie. Marcin Wam pokaże, jak to prosto przygotować do tego pelet, żeby rozpocząć wędkowanie.
Tyle. Przechodzimy do peletu. Oczywiście w sklepie możemy kupić zarówno już gotowe mieszanki, czy to peletu, czy to zanęty już namoczonej. My jednak wolimy sami przechodzić do, przez proces domaczania. Dowolny pelet, w Polsce najczęściej używany w granicach dwóch milimetrów. Możemy jeden smak, możemy miksa zrobić, tak jak akurat w tym wypadku wymieszaliśmy dwa pelety dwumilimetrowe o dwóch smakach, halibut i kryl. Mega proste, mega łatwe. Wsypujemy troszeczkę peletu do pudełka, do miski, jak chcemy. Nabieramy wody.
Pelet zalewamy, tak naprawdę nie musimy się przejmować, mamy go po prostu zalać wodą. Zostawiamy go dosłownie przy dwumilimetrowych peletach na półtorej, dwie minuty. Oczywiście zależy też od modelu, jaki stosujemy. Każdy producent może delikatnie się różnić, aczkolwiek zawsze w późniejszym etapie możemy troszeczkę domoczyć spryskiwaczem i taką będzie sek. W tym momencie wypiję wody tyle, ile potrzebuje, będzie pęczniał. Po około dwóch minutach wszystko, co musimy zrobić, wylać tą wodę, wyczerpać pelet i odłożyć go jeszcze na jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, żeby spokojnie tą wodę sobie wypił, żeby napęczniał jak powinien. Gotowa mieszanka, przed chwilą przygotowana, żeby nie przedłużać. To jest dokładnie to samo, tylko pelet zdecydowanie napęczniały. Zwiększył swoją objętość przynajmniej dwukrotnie. Zaraz pokażemy, jak wygląda może mokry, na świeżo. Pelet namoczony, delikatna, może nie papka, ale widać, że jest w nim dużo wody. Pelet, który odstoi dwadzieścia minut, on wypije swój zapas wody, tyle co potrzeba. Ma spokojnie się kleić, formują się z niego kulki, czyli będzie nam bez problemu się kleił do e, koszyczka naszego, a po rozdrobnieniu z powrotem czysta granulacja, czyste wałeczki, stożki, jakie były przed.
Może, możemy pokazać jeszcze szybki montaż końcowy, tak naprawdę założenie przynęty, włożenie do foremki.
Dalej. Przypony wszelkiego rodzaju. Mamy zarówno na puszstopie, na gumce, jak i na włosie. My akurat tutaj zrobiliśmy przypony na gumce. Najłatwiej wykorzystać urządzenie szczypce do peletu. Właśnie Mariusz ma je w ręce.
Proszę, pokażesz.
Już ja mam je w ręce. Szczypce wkładamy do gumki, która jest już zawiązana na włosie. Rozszerzamy. Bierzemy przynętę, czy to chcemy pływającą, czy tonącą, jak chcemy. Wkładamy w gumkę, ściągamy i zestaw tak naprawdę, końcowa część zestawu, czyli haczyk z przynętą jest już gotowy. Jeżeli mamy gotową mieszankę peletu, możemy albo od razu włożyć kulkę, wtedy jest ona bezpośrednio na wierzchu, tak na razie zrobimy. Zasypujemy ją peletem i wkładamy koszyczek. Uciskamy, wyciągamy i tak naprawdę zestaw do metody, do metody gotowy. Możemy dognieść, zależy jak daleko rzucamy, w zależności od tego, jak aktualnie mamy sklejone. Jeżeli by nam się nie chciało kleić, odrobina wody, spryskiwacz, najzwyklejszy, najtańszy, tylko o to, żeby chmurkę zrobiło, delikatnie domoczyć. Gdy pelet jest już domoczony wstępnie, po takim mocnym zalaniu, później naprawdę niewielka ilość wody zmienia jego e, kleistość niesamowicie, więc dlatego delikatną chmurką parę razy sprawdzamy, jak przemoczymy, znowu jest troszkę za mocno, nie chce nam się rozklejać.
Myślę, że w tym momencie jest tyle. Jesteśmy w stanie co? Wędkę wziąć, rzucić, złowić parę rybek i dalej się cieszyć.
Fish got away.
Mega istotne, jak już wcześniej Marcin pokazywał, zaznaczaliśmy dystans. Podczas rzutu musimy zachować ostrożność, żeby tego zestawu nie szarpnąć, nie zerwać. Podnosimy wędkę do góry, jak dochodzi do blokady, puszczamy. W tym momencie zestaw spokojnie wpada do wody, nie szarpiemy, nie zrywamy peletu z koszyka, żeby nam się nie rozsypało. Koszyk z peletem ma dojść do wody. Doszedł do wody, w tym momencie się osiada. Niwelujemy ten delikatny luz, który powstał. I wszystko gotowe. Pamiętajmy, nie możemy tego koszyka przeciągnąć. Nie możemy go o metr, dwa, pięć przeciągnąć, wtedy metoda traci skuteczność. Tam, gdzie koszyczek wpada, tam się staramy łowić i najważniejsze, co możemy zrobić. I teraz czekamy i wyciągamy ryby.